Nie wiem, czy też tak masz czasami, że tak ci się nie chce tych paznokci zrobić. To jest piąty tydzień z odrostem, piąty. Ale jest tak ciężko usiąść. I z... Ale właśnie, najgorzej jest po prostu zacząć. Jak już zaczniesz, to już leci i jest z górki. Dlatego umówiłam się też z moimi widzami, moimi kursantkami na takiego niedzielnego live'a, w którym będę robiła sobie lewą rękę, a właściwie swój odrost. Może się uda też z drugiej ręki cokolwiek zrobić. No, ale będzie to takie motywujące też nie tylko mnie samej, żeby zrobić sobie paznokcie, ale też moich widzów, moje kursantki, więc yy, dalszy materiał wideo to będą takie wycinki z tego live'a, w którym robię sobie paznokcie i takie smaczki dla tych, którzy nie mogli ze mną uczestniczyć w tym live'ie i nie mogli sobie razem ze mną odnowić odrostu, więc miłego oglądania. Jeszcze dwie minuty do rozpoczęcia live'a, dziewczyny już są, witają się ze mną. Zaraz zaczynamy! Witam Was serdecznie, dziewczyny, na tym live'ie, który ma służyć temu, żebyśmy się nawzajem motywowały w tym, żeby kurde nie chodzić z milimetrami hańby, a chodzić z pięknymi paznokciami. Więc może zróbcie tak, ci co pracują ze mną dzisiaj, też będą robić sobie pazury, przynajmniej jednego, to wstawcie zdjęcie przed, a później będziemy wstawiać zdjęcia w trakcie i po, ok? Ja sobie położę rękawiczkę na jedną dłoń, bo ta druga będzie robiona.
A ty też zrób zdjęcie. Co ty myślisz, że nie?
No tak, tu zrobię, tak.
No i pięknie.
Oj, to już jest, to już jest tak popękane tu ten jeden, że szok. Czy one stroke mogę zrobić artybrylant? Absolutnie no! Nie. Dostaniesz do głowy i możesz, może się to skończyć chorobą psychiczną. <laughs> Nie. Chyba że dokupisz pigmenty i je dopigmentujesz, to powinno być fajnie. To powinno być bardzo fajnie. Yy, tutaj tak, tu jest manicure hybrydowy, więc tu, no, szybciej się to na pewno będzie robiło niż całą resztę, więc mogę sobie zostawić ten paznokieć na sam koniec i zrobić go na końcu, albo po prostu zacząć od tego paznokcia, zrobić go od A do Z, żeby później, wiecie, gdy tu będzie baza, na wszystkich będzie baza, no to tutaj będzie budowa i ta budowa musi być piłowana, a tu na bazie od razu już dajemy kolor, więc przy piłowaniu tutaj tej całej reszty zaprosiłabym sobie bazę, więc chyba tak zrobimy, że machnę szybką korektę na tym jednym manikirze hybrydowym i tyle. Jakiego frezu by tutaj użyć? Do manikiru hybrydowego ja bardzo lubię ściągać właśnie kolor boskim, ponieważ to jest zdobienie płaskie i boski bardzo ładnie i szybko to piłuje. Gdzie jest boski? Nie ma tutaj boskiego? Tutaj?
Eda, co się stało?
No chyba nie wziąłam sobie z Polski boskich.
Czego?
No boskiego.
Jakiego boskiego?
No frezu.
I co teraz?
Kurde, boli mnie to. Kolor wariat, kursor wariat, a to co? No to zacznijmy od ściągnięcia sobie koloru hybrydowego. Przydałaby się jakaś muza w tle. Bez dwóch zdań.
Co teraz robisz, Ziomuś?
Teraz robię zdjęcie przed. To jest dość istotne, żeby wiedzieć, z czego wyszliśmy i do czego później dojdziemy, tak? Jeżeli chodzi o robienie paznokci.
Gdzie go wstawiasz?
No na grupę wstawię, zaraz
Jaką grupę?
Dobra. Cyk. Dobra, działamy, kochani. Dobrze, usunęłam cały kolor, zmatowiłam powierzchnię, usunęłam skórki, teraz czas na preparaty zwiększające przyczepność, czyli dehydrator, primer, baza i później kolor.
A ile osób z tobą robi paznokcie, Edyta?
Ile osób ze mną robi paznokcie? dwieście osiemdziesiąt dwie osoby patrzą, a ile robi faktycznie? To napiszcie. Jak ktoś robi paznokcie, to napisz, ja robię paznokcie z tobą. I zobaczymy, policzymy zaraz. Kasia robi, druga Kasia, Natalia, Emilia, Weronika, Agata, Kasia, Sander dwa, Iza, Karolina, Kasia. Pro tip dla osoby, która robi sobie sama paznokcie, żeby odciągnąć ten wał okołopaznokciowy, prawy kant stołu, odsuwam kantem stołu wał i mogę sobie spokojnie tutaj wjechać pędzelkiem, tak daleko jak chcę. I cały paznokieć jest zabezpieczony. I kiedy bardzo równo będzie baza dookoła skórek, to tak samo równo będzie kolor. Nie będzie ta nierówność bazy wpływała na to, że kolor jest nierówno położony. Nałożyłam już kolor, pięknie, dwie warstwy, chociaż ta druga nie była aż taka potrzebna. I teraz czas na połysk. Wybrałam Megi, bo się pięknie długo błyszczy. Zobaczymy, jak się będzie sprawował w tych mega gorących, upalnych warunkach.
Gotowe, przedłużyłam ostatniego paznokcia, teraz na nim namalowałam przed chwilą one stroke'a, co pewnie zobaczyłaś przed chwilą też. <laughs> Kładę połysk na ostatni paznokieć. Zdjęcie już efektu końcowego co prawda wstawiłam do grupy, ale może jeszcze wstawię zdjęcie z tym kwiatuszkiem jako efekt końcowy. Tak więc niechaj moc będzie z Wami, róbcie paznokcie z cierpliwością i oby to Wam szło szybciej niż mi na live'ie, ale Wy bez kamer na pewno będzie Wam o wiele, jakby to powiedzieć, komfortowiej pracować. No, do zobaczenia w następnym takim evencie, można tak w sumie nazwać. Pa, pa.